Nowe grudniowe D L C. Mamy dużo informacji, dlatego że mamy na Rockstar Newswire wpis. Mamy dwa przecieki od informatorów, a także pobieranie. Zanim sobie zaczniemy, porozmawiamy sobie chwilę o G T A sześć i o tym, jakie odcinki się niedługo pojawią, więc postanowiłem podzielić to na kategorie typu zwierzęta, samochody, które widzieliśmy w, w zwiastunie, analiza mapy i tak dalej. Pierwszy odcinek pojawi się już za kilka dni i będziemy ich robić. I pojawi także się na końcu taki duży, pełny odcinek, który wyczerpie kolejne informacje wszystkie, które nie będą zawarte w tych kategoriach. Więc żeby tego nie przegapić, zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, daj łapkę w górę, a zasięgu, a my przechodzimy do zimowego D L C. Moi drodzy, mamy nowy biznes, który będzie się dział na złomowisku. I postacią, która się pojawi w tym biznesie, jest to postać z G T A cztery, Yusufa Amira, macie go teraz na ekranie. On kolekcji luksusowych pojazdów importowych. Z pomocą jego kuzyna Jamala będziecie planować i wykonywać skomplikowane i dochodowe kradzieże pod przykrywką zakładu Reds Auto Parts, czyli złomowiska do kupienia, gdzie można dowodzić całą akcją. Sprzedajcie Yusowi najlepsze kąski albo rozbierzcie zdobyte auto na części. Wybór, tak jak gotówka, należy do nas. Więc auta będziemy kraść, tak jak w przypadku import-export, i prawdopodobnie będziemy je oczywiście sprzedawać, ale będzie nowa opcja, czyli sprzedanie auta na części. I będą to, tak jak Rockstar pisze, luksusowe i najdroższe pojazdy. Teraz do biznesu sobie wrócimy, dlatego że to nie wszystko w tej aktualizacji, dlatego że będzie nowy drift. Dlatego, że będą wyścigi nowe driftowe. Wyścigi otrzymują nowy, zręczny sposób rywalizacji w G T A Online w postaci driftowej modyfikacji dla wybranych pojazdów oraz serii wyścigów driftowych. Gracze będą mogli sprawdzić się podczas wchodzenia w zakręty bokiem w zestawie nowych torów, a podczas wizyty w klubie samochodowym L S będzie można zamontować w niektórych pojazdach modyfikację driftową, która pozwoli bawić się w driftowanie w trybie swobodnym. Więc będą nowe wyścigi driftowe, prawdopodobnie takie, że sobie driftujemy na punkty, tak jak jest to w Forzie, czy tam w Need for Speedzie, coś takiego. Mm, albo może być też, że razem z znajomym możemy latać bokiem, e, zobaczymy. No i będą nowe ulepszenia pojazdów, czyli cały pojazd będziemy mogli sobie ulepszyć pod kątem driftu i mam nadzieję, że ten drift będzie dużo lepszy, bo niestety ten teraz jest spoko, ale troszeczkę średni. Do tego tutaj mamy nowy pojazd, jest to nowy Karin. Kowo będziemy kraść totalnie nowy pojazd, który pojawił się w G T A Online. I uwaga, jest to Grotti Turismo Omaggio i tutaj macie Ten pojazd jest kradnięty z kasyna, czyli z jednej misji. Tego gracze na najnowszych konsolach Xbox Series X, S, a także P S pięć. Przypominam, że nie będzie to na P S cztery, Xbox One i P C będzie, uwaga. Dodatkowe zwierzęta pojawią się w G T Online. Zwierzęta są w fabule, ale teraz pojawią się one w G T Online. Prawdopodobnie będzie ich po prostu więcej i być może więcej też gatunków. Członkowie G T A Plus, czyli tego abonamentu Rockstara, dostaną w specjalnym klubie Vinewood, który już widzieliśmy, miejsce na sto aut, więc a także gracze będą mogli wygodniej organizować swoje kolekcje pojazdów i zarządzać nimi, w tym przenosić pojazdy między garażami. To w menu interakcji. To będzie tylko na nowej generacji konsol. Tak jak mówiłem, na P C i na starszej generacji nie będzie tego można mieć. Tego na wszystkich platformach jest ulepszone menu interakcji, po którym łatwiej się poruszać, zwiększenie liczby punktów za wyścigi, pościgach i wyścigach ulicznych. To są te wyścigi z klubu samochodowego L S. Do tego nowa usługa, która pozwoli kupować kopie pojazdów osobistych innych graczy. To już było na PlayStation pięć, teraz to trafi na wszystkie platformy. Własne opisy pięter w garażu przy Eclipse Bellevue, czyli ten nowy garaż. Funkcja czatu głosowego na konsoli będzie wyłączona. Wszyscy gracze otrzymywać będą prezenty na urodziny swojej postaci. Czyli jak tam dałeś jakąś tam datę, to dostaniesz jakiś prezent od Rockstara, nie, wi- nie wiadomo, co to może być. A to nie wszystko, dlatego też, że pojawi się święty, świąteczny okres i Rockstar napisał, że będzie nowe tryby na to, niespodzianki i wiele więcej. I to tak naprawdę tyle z Newswire tak naprawdę. Oczywiście wam wszystko to w miarę fajnie skróciłem, więc teraz przechodzimy do wycieków. Dlatego, że jakiś gościu na G T A Forum, a także potem na Twitterze napisał, co będzie w tym D L C. Nie pisał wszystkiego, ale kilka rzeczy wypunktował i przypiął to T S Fan dwa, czyli informator, które wiadomości zawsze się sprawdzają, więc to jest pewniaczek. Więc co on tam napisał? Dostaniemy pięć misji. Nie wiem, czy będzie więcej, możliwe. On napisał, że pięć. I co to za misja? Misja z łodzią podwodną, misja z pojazdami z Maze Banku, wiadomo, kradniemy, z statku towarowego, z Mission Row, a także z kasyna. To z kasyna widzimy, bo jest taka grafika i tutaj kradniemy najnowsze Grotti. Tego wszyscy dostaną na wszystkich platformach sto pięćdziesiąt ubrań Nie, nie dostaniemy żadnych y, miejsc na garaże, nawet na kupowanie nieruchomości, tylko w G T A Plus, więc to jest minus tego D L C, ale w sumie z drugiej strony mamy ten duży, zajebisty garaż, więc w sumie spoko. E, ogólnie on napisał, że na nowej generacji może być więcej, wiadomo, ubrań i tatuaży. Jeszcze nowa broń. To także nagrody z tego D L C, mamy tutaj to oczywiście w cudzysłowie, więc praca przygotowawcza, pojazd do ucieczki, dodatkowa mila, dealer samochodowy, arsenał broni, części używane, doskonały bieg, atak zaskoczenia. I on tutaj potwierdził, że na nowej generacji konsol będzie więcej tatuaży i ubrań. I dodatkowo będzie też druga broń, tylko nie można to zaliczyć do broni, dlatego że to jest takie urządzenie do hakowania, czyli coś takiego, ale zalicza się to jako broń, czyli coś takiego jak mamy wykrywacz metali, czyli będziemy go używać tylko w określonych sytuacjach. Do tego, moi drodzy, dzisiaj gdzieś około jedenastej godziny na PlayStation cztery oraz pięć można pobierać update. I na PlayStation cztery on ważył gdzieś około trzy gigabajty, a na PlayStation pięć sześć, więc widać, że będzie trochę dużo, dużo więcej kontentu na nowej generacji konsol. Jeśli chodzi, no to, to tyle, jeśli chodzi o informacje. Czy D L C będzie duże? Wydaje się duże. Znaczy wydaje się duże. Ja wiem, takie w sumie w miarę normalnie. Mamy jakieś nowe misje i tak dalej. Więc być może będzie to, to takie trochę fabularne, ale nie wiadomo. Na pewno będzie nowy biznes, postać z G T A cztery i tak dalej. D L C zapowiada się bardzo ciekawie. Oczywiście będziemy je sprawdzać we wtorek, bo uwaga, wychodzi to we, w najbliższy wtorek. Więc już niedługo. Ja się z wami żegnam. Elo!